Imię.
Dommanu.
Nazwisko.
Rzeźnik.
Zaczynamy. Zebraliśmy się tutaj, by osądzić Dommanu Rzeźnika o nierozegranie meczu z PLKD. Proszę o wprowadzenie poszkodowanego.
Cześć, jak się macie?
Cisza. Proszę zająć miejsce.
Nie!
Cisza. Panie Damianie, co pan wie o meczu PLKD versus Dommanu?
Co to był za mecz w ogóle?
Dobrze, dziękujemy. Na świadka powołuję Dommanu Rzeźnika.
Embolo wygrał Ligę Mistrzów.
A mówili. Idź na dziennikarstwo.
Jeszcze mu 10 tych kartek daj, jeszcze zawieszenie mu wlepcie na 3 lata.
Dobrze, PLKD zostaje zawieszony na 3 lata i dostaje 10 żółtych kartek za to, że mam damski głos.
Chyba to.